Cześć, siema, z tej strony Black Smile, a to jest kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Boom Beach po polsku. Tak, również przepraszam, że dawno nie było, dawno nie nagrywałem tej serii, ale ze względu na to, że byłem chory, no i że po prostu też także nie miałem czasu, co mogliście też usłyszeć pod filmem Zagrajmy w Clash of Clans po polsku, odcinek 14. Tak jak widzicie, moja wioska bardzo się także zmieniła. Widzicie, już mam tutaj Headquarters, tak, na siódmym i dlatego już jestem w klanie, ale mam też tutaj Quarry, jestem w klanie Polska, zapraszam bardzo. Myślę, że fajny klan. No i tutaj niektóre już bitwy wygraliśmy. Ostatnio zaatakowałem, tylko dokończyłem, więc to nie jest żaden wysiłek. Ale tutaj zacząłem ulepszać. No, możemy już sobie przyspieszyć. Dobra. Niedługo 15 poziom. Znowu sobie ulepszymy mortara. Dobra. No i tak by teraz wygląda moja baza. Ulepszymy sobie też coś, może. Dobra. Na razie go nie używam, ale możemy go. Dobra. I już chyba się uzupełni całe. I myślę, że teraz zaatakujemy. Jedną bitwę zrobimy. Dobra. Może zaatakujemy tego. Jaka baza? No, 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 może, może nie. Panie. To my zobaczymy. Możemy spróbować. Dobra. Zobaczymy, czy nam się uda. O, jak widzicie, mam te shock bomby. One dodają to tylko, że przez chwilę zatrzymują różne defensy, więc no. Tak sobie chyba zniszczymy. Dobra. I wszystko tutaj wypuścimy. Zrobimy tak. I ładnie. No i fajnie, patrzcie. No tutaj tylko ich trochę podpali. Ale za chwilę wypuścimy. Dobra. Dobra, może nam się uda. Aj, wpadli w te bomby. No niestety. Ale na szczęście jeszcze są te dziewczyny z bazuką. Dlatego trochę go zniszczyły.